No siemandero, witam w kolejnym odcinku The Binding of Isaac Repentance na kanale FanTom Games. Kontynuujemy sobie podejście. Idziemy, gdzie my idziemy? Chcemy ogarnąć sobie przejście do super szatana. Mega szatana, przepraszam. Udało się znaleźć kartę full, The Lovers mamy, które kompletnie nic nam nie daje. Matka powinna szybka z tymi być obrażeniami. Nie powinno być ekstremalnego problemu za bardzo, specjalnego. W ogóle żadnego nie powinno być, tak po prawdzie. Między prawdą a Bogiem. Między prawdą a Bogiem. To tak gdzieś po środku. A którędy to? Dobra, nieważne. <laughs> Nie było tego. <laughs> Co? Aha, nieważne, już pamiętam. W sklepie to sobie otwórzmy. Słabiutko. W sklepie była gumka i skrzynka. Ta, co można otwierać ją za Soul Hearty ładować. I może dać dwa przedmioty z Angel Roomu. Jeśli nie wzięliśmy... Czy ja chcę... Nie, nie chcę wpłacać żadnych pieniędzy. Jeśli nie wzięliśmy paktu z diabełem. Ale chcę... Tak, jednak chcę wpłacić pieniądze, przepraszam. No obowiązkowo chcę wpłacić pieniądze, przecież, że tak. Już nie będę miał sklepu żadnego. Po co ja chcę kartę full? To ja idę na łump normalnie. Dobra. A skoro idziemy na łump, to bierzemy kartę Strength. O Jezu, która była tak daleko, w chuj. Nie, to nie bierzemy karty Strength. O Jezu, Invisibility było jeszcze dalej. Ale tu jest Strength. Nie, to jest spoko, okej. Bierzemy kartę Strength. Damage razy 2. I coś chyba nawet. Dobrze pamiętam? Gdzie to jest? Plus 0,3. Co? Tak, plus 50% damage. A to nie jest razy 2. Dobra, nieważne. To jest plus 50% tylko. Plus 0,5 naszych obrażeń. No, umrzyj. Dobrze. Torn photo. No okej, no niech będzie. Szybciej się wystrzeliwuje nóż.
No i koniec. I po matce. Dobra, teraz tak, gdzie my chcemy iść? Na chest czy na Dark Room? Na The Chest może sobie pójdziemy. No, bo byliśmy. Przejdźmy sobie. Nie no, w sumie chest wydaje mi się ciekawsze, tak szczerze. Kluczyki na pewno jakieś zdobędziemy. Wątpię, że się nie trafiły żadne te kluczyki już. Szkoda, że się Devil Room nie trafił niestety. Nie, nie jest to fajne. 100% szans na Devil Room. Ciekawe na jak długo. O właśnie. No kurwa właśnie do teraz. O Jezus. Wylewu już dostałem. Już dostałem, mam wylew. Helena! Mam zawał. No nie, kurwa mać te... No ta prędkość to jest pożal się Boże. Hangman. Nie no, strength będziemy nosić ze sobą. Dobra. I okej. Dobrze, mamy to leczenie jeszcze. To tak nie jest oczywiste. Okej. Wow. Nawet siadło troszeczkę z tymi przeciwnikami. Z tymi łapkami matki, kurwa, oczywiście wlazłem w niego, nie? Bo po co? Ten pocisk oczywiście, o to mi chodziło. O! Znaczy, w sumie to nic mi to nie zmienia, ale weźmy. To chyba oznacza, że mam mało czerwonych serduszek, prawda? Fakt, że dostałem tarczę. No to chyba dokładnie to oznacza. Czyli wrócimy się po te pół czerwonego serduszka, bo to źle zaczyna wyglądać. Ja pierdzielę, ile to trwa! Dramat. A no jejku, zapomniałem, że to jest za przepaścią. Robimy tak. O! Okej.
Ex-Lax.
Placebo. Nie żeby cokolwiek mi to robiło. Dobra. No to mi coś tam robi. Powiedziałbym nawet. Wow. Dobra. Okej. To sobie podniesiemy oczywiście. Dobra, od razu idziemy na bossa. A później jeszcze poszukamy Sacrifice Roomu, no bo bez Sacrifice Roomu to no naprawdę nic nie zdziałamy. Was sobie zabiję, bo czuję, że to będzie błąd, jak tego nie zrobię. Okej. Umarł sobie. Range up, spoko. Przemiana w matkę. Nie żeby cokolwiek to zmieniało, to chyba nam daje HP upa, ale to nie jestem pewien, nie pamiętam tak szczerze. To nigdzie nie ma żadnego kamienia z X-em, nie? Chyba nie, zresztą. Znaczy teoretycznie mógłbym się tam dostać. Ale nie chce mi się. <laughs> O nie! Ze speedem pokoje, gdzie trzeba szybko coś zrobić, nie są najlepsze na świecie. Dobra. Co ty robisz? Amnezja. Największy szczęściarz w tej grze! Tomasz! Uuu. No nie, no dajcie mi chociaż, nie wiem, kluczyk czy coś. A, bardzo śmieszne. Miałem latanie, prawda? No właśnie. Czyli kluczyk mam.
The Hanged Man.
Ze skrzynki mogą się przecież inne kluczyki jeszcze trafić. To było w dół, prawda? A, nie było tematu. Albo był. Zrobimy w ten sposób. Ojku. No luck up, także spoko, bez tragedii. Ale no mogło być dużo, dużo, dużo lepiej. No nie podoba mi się. Strasznie wolno. No, mistrz decyzji taktycznych. Idziemy na boss rusha! A później 0,36 prędkości. Totalnie zdążyłeś na cokolwiek. Mordo. Tomasz, nie gadaj do siebie. To nie jest normalne.
Przynajmniej udawaj, że jesteś normalny. <laughs> O! No na tobie nie pogram, bo nie mam pieniędzy. Okej, nie było tematu. Dobra. Zabity. Na śmierć! Zabija bakterie. Na śmierć! Najgłupsza, wow, reklama na świecie. Znaczy nie, no są głupsze, tak? Umówmy się, że są głupsze, są dużo głupsze reklamy, ale... Mamy Sacrifice Room. Jest mały problem z tym Sacrifice Roomem. Kurwa, nie wiem, ile mam życia. Nie mogę tutaj niestety nic zdobyć, bo nie mam pojęcia, ile mam hapsów. Słabo, słabo, bardzo słabo. No spróbujmy, może coś dasz. I tak mi się te pieniądze do niczego nie przydadzą. Daj mi przedmiot. Jakiegoś HP upa. Słabo. Kurde. Jakby to... No nie podoba mi się, nie podoba mi się. Tak, swoją drogą chciałbym was zapytać o coś. O jedną bardzo ważną rzecz. Mianowicie, czy subskrybujecie już mój kanał? Jeżeli nie, to pod filmem jest przycisk subskrybuj, który w tym momencie, dokładnie w tym momencie możesz kliknąć. I możesz, obojętnie. O nie, siusiak mu odpadł! Halo! Ratunku! W którym w tym <laughs> O Jezu, nie, to najgorszy przerywnik był na świecie. <laughs> W którym w tym momencie możecie kliknąć. Wow! Kliknąć. Ale to było bliskie. Kliknąć i pokazać mi, jak bardzo podoba wam się to, co robię. Kurwa mać. No mi się nie podoba to, co właśnie robię. W tym momencie straciłem 66% szans na... No nie, mniej. 63 z hakiem? Dziwne. Powinno mi więcej spaść. Tak mi się kojarzy, wydaje mi się.
Szanse na Devil Room. No niestety. No nic. Tutaj nie może być Secret Roomu. Może tu u góry będzie. No, mordeczko, gdzie jesteś? Ostatni muszkieter. Tu u góry nie może być, ani na dół. Dobra. Morda zabita. Okej. I teraz tak. Na pewno tak robimy i na pewno czekamy, aż gościu wyjdzie. Nie nastawiamy się tutaj, że uda nam się pounikać. Nie jest to bezpieczne. Za kamieni na bezpiecznego. Nie ma co się wychylać, na spokojnie. Trzeba czasem zagrać delikatną kartą. Wow. Poważnie. No nie! Zaraz umrę! O nie! To będzie katastrofa. Jak ja umrę jeszcze. O nie. O nie! Masakra. Ale to było słabe. Tej ta suta melodia. Goodbye, Cruel World. Całuski Eden. O! O, Forget Me Now na pierwszym piętrze. Tak powiedziałbym, że słabo. Tak czy inaczej. Dobra, chyba wrzucę taki odcinek, tak myślę. No trzeba będzie, tak czy inaczej. Myślę, że się z wami pożegnam na tą chwilę. Niech będzie taki krótki. Mam bardzo dużo rzeczy do nagrania, więc jeden odcinek może być trochę krótszy, ale żałosna przegrana, nie podobało mi się to. Jestem zniesmaczony swoją grą. Witam, żegnam się was, cytując pewnego człowieka na fy o Jezu, słowo mi uciekło. Kurwa, zajebisty cytat, Tomek. W atmosferze skandalu. Zostawcie lajka, komentarz, napiszcie, co wam się podobało, co chcecie, żebym dla was nagrał, jakie serie chętnie byście zobaczyli na tym kanale i do zobaczenia. Cześć!